Ta historia po raz kolejny udowadnia, jak wierne psy są i jak nieznośnie trudne i bolesne jest dla nich przejście przez rozstanie z ukochaną rodziną. Zdarzenie to miało miejsce w Tajlandii. Pracownicy jednej z małych stacji benzynowych na przedmieściach okolicy zwrócili uwagę na jednego psa. Każdego dnia bezpański pies przychodził rano na drogę w pobliżu stacji benzynowej i siedział cały dzień i patrzył na przejeżdżające obok samochody. Pies był bardzo wyczerpany i głodny. Jedna z miejscowych kobiet o imieniu Julia ulitowała się nad włóczęgą i zaczęła go karmić. Kilka razy próbowała zabrać Toma, tak miał na imię, znalazcy do swojego domu. Pies jednak ciągle uciekał i znów przychodził na swoją drogę, patrząc na pędzące obok samochody. Trwało to przez cztery lata. Julia nie mogła patrzeć, jak jej Tom cierpi. Wtedy postanowiła odnaleźć właścicieli swojego podopiecznego. Pomógł w tym Wojciech, kolejny pracownik stacji benzynowej. Zamieścił na Facebooku zdjęcie Tom i opowiedział jego historię. Post szybko się rozniósł i zareagowali na niego gospodarze Tom. Okazało się, że pies, a na imię miał Bon, zgubił się podczas przeprowadzki. Nikt z rodziny nie zauważył, kiedy wyskoczył z samochodu. Bon był prawdziwym członkiem rodziny, długo próbowali go odnaleźć, ale bezskutecznie. Uznając, że stało się coś strasznego, zaniechano poszukiwań Bona. Widząc wzruszające ogłoszenie o psie, który czekał na swoich właścicieli od czterech lat, właściciele Bona natychmiast wyjechali do swojego pupila. Ich spotkanie było całkowitym zaskoczeniem. Kiedy Bon zobaczył swoją rodzinę, był bardzo szczęśliwy, ale ku zaskoczeniu wszystkich nie chciał wrócić do swojego domu. Postanowił zostać z kobietą, która przez cały ten czas mu pomagała i wspierała, Julią. Jego rodzina podjęła tę decyzję i obiecała pomóc nowemu właścicielowi zaopiekować się Bonem. Tak więc dziecko w końcu zobaczyło swoją rodzinę i znalazło nowy dom. Zwierzęta są tak szczere, że czasami ich zachowanie wywołuje zdumienie i zachwyt. Ta przyjaźń nie ma granic. Drodzy przyjaciele, jeśli podobał Ci się filmik, proszę polub i subskrybuj kanał po więcej.